No i witam, witam w kolejnym odcineczku z Age of History. Ja powiem tak, ja nie mam pytań. Nie mam po prostu pytań. To, co się stało pod ostatnim odcinkiem, to w ogóle przerosło moje wszelkie oczekiwania. Ile tam było wyświetleń, ile łapek w górę. No ogólnie to dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to. No ale bez zbędnego przedłużania po prostu lecimy sobie yy, dalej z gierką. Yy, ogólnie to, na czym my skończyliśmy? Na tym, że zakończyliśmy wojnę z Turcją, yy, z której nic nie zyskaliśmy. Turcja jest dalej trzecia. My w rankingu tylko spadliśmy do miejsca siedemnastego. Yy, musiałem usunąć Czechów z naszego sojuszu. Okazali się oni być niewierni wobec nas. Yy, ani w wojnie nam nie chcieli pomóc, a podczas wojny właśnie z Turcją, kiedy chcieliśmy podpisać pokój, oni się też na ten pokój nie godzili, więc była to naprawdę bardzo niefajna ogólnie sprawa. Więc jak widzicie, mamy z nimi bardzo też złe relacje, a tą Polskę to przydałoby się trochę odbudować. Sorry, że przeszkadzam, ale pojawiła się wzmianka o tym, że ma wyjść Age of History trzy. Kiedy ja nagrywałem ten odcinek, tej wiadomości po prostu jeszcze nie było, a udało mi się dopiero teraz ją znaleźć na właśnie profilu Łukasza Jakowskiego, czyli na profilu twórcy tej gry. Można zobaczyć, że od trzech lat w sumie nic się nie pojawiało, a właśnie wczoraj, kiedy ja to nagrywam, się to pojawiło, więc po prostu czekamy teraz na Age of History trzy. A ja nie przeszkadzam. Nara. Właśnie, dlatego też weźmiemy sobie i skipniemy sobie kilka tur, nawet wiecie co, yy, rozwiążemy połowę armii, żeby trochę więcej tam zarabiać, no bo nie, no patrzcie, no nie inwestujemy w nic, podatki mogę minimalnie podnieść chyba, właśnie tak, mogę minimalnie podnieść podatki, w nic nie inwestujemy, no pieniędzy mamy naprawdę bardzo małą ilość, więc tych tur trzeba sobie po prostu kilka skipnąć, no i mieć nadzieję, że póki co nas nic nie zaatakuje, bo tutaj takie zagrożenia jak Niemcy, chociaż dobra, no Niemcy są mocne, ale raczej nie zapowiada się, żeby mieli oni nas też zaatakować. Ogólnie tak w sumie teraz się wetnę trochę, bo tak sobie przypomniałem, że miałem podłączyć nowy mikrofon, a czy nowy stary, ale chyba lepszy od tego, ale nie mam takiego statywu tutaj jeszcze, więc muszę sobie po prostu kupić, więc dopiero wkrótce pewnie będzie. Ale może też wkrótce będzie lepsza kamerka dużo, bo ogarnąłem sobie aparat, więc trzymajcie kciuki, że to, to się po prostu uda. No dobra, w takim razie co? Pominiemy sobie kilka tur w takim razie. No i właśnie, ja tu tak sobie te tury skipuję. I co się stało? Yy, wojna austriacko-czeska. Nie wiem, kto zaatakował. Tutaj Czesi są agresorami, ale czy oni to wygrają? No to się zaraz chwileczkę okaże. Yy, myślę, że weźmiemy i zainwestujemy przynajmniej trochę w te badania, w ten towar, tako żeby było. Będziemy mniej zarabiać, ale no jednak yy, to jest też ważne, żeby ten przyrost ekonomiczny, żeby to też powoli yy, się mogło nam rozruszać. Ale ci Czesi mi się bardzo nie podobają.
Bardzo mi się nie podobają. Relacje mamy tragiczne. Oni tutaj atakują jeszcze Austrię, jak możecie zobaczyć. No, nie wiadomo, jak to się może skończyć. Dlatego też wbudujemy sobie wieżyczki takie obserwacyjne, żebyśmy mogli zobaczyć ich wojsko. Nie mają wojska nic obok nas. Okej, okej. A to ciekawe bardzo teraz. To jest bardzo ciekawe. To jest jakiś spisek, mi się wydaje ogólnie. Tutaj ta wojna austriacka się skończyła, Czesi przegrali ją, a my, chci-, pamiętacie, my pomagaliśmy Włochom i co się teraz dzieje? Włosi, jak i Hiszpania, oni nam wypowiadają wojnę. Ale te oba kraje, jak możemy zobaczyć, one zbyt mocne nie są. Yy, one zbyt mocne nie są. Yy, wydaje mi się, że co, no tych Włochów to będziemy mogli sobie nawet tutaj w jakiś sposób podbić. W takim razie, no co? Ja wzywam, no, ja wzywam, yy, nie rozmowy pokojowe, wzywam sojuszników, tak? I zabieramy się do walki. Okej, bo myślałem w sumie, że tak trochę mnie ominie ta wojna, ale się tak nie spodziewałem. Yy, no co, Hiszpania desantuje się znowu na Gdynię, tak samo jak wcześniej się te kraje desantowały. Yy, dwa tysiące jednostek, tylko co, przenosimy swoje wojsko spod Warszawy już, a tutaj czy nam mamy tyle pieniędzy? Mamy tyle pieniędzy. Tak sobie zrekrutujemy, tyle powinno zdecydowanie, a nie mamy punktów, ale tyle nam powinno zdecydowanie wystarczyć. I teraz jeszcze tutaj sobie zrekrutujemy i bardzo dobrze. W takim razie atakujemy. Yy, prowincja zajęta i wycofanie się, okej. Yy, natomiast przejdźcie tutaj, a wy przejdźcie tutaj. Dobra, wpadłem na pomysł, że jak lecimy po całości już, bo te, Wło-, te Włochy to tu nawet nie ma co wojska wysyłać, bo te Węgry to sobie z nimi na pewno poradzą. Yy, ale jak lecimy po całości, Czesi są bardzo osłabieni, okazali się oni, yy, zdrajcami. Ej, dobra, to jest nawet Wałbrzych. To w sumie ja mieszkam po Wałbrzycha, ale dobra, nie wiem. Yy, Węgry okazali się w sumie, a czy Węgrzy, Czesi tutaj okazali się no niezbyt wierni wobec nas, dlatego myślę, że możemy ich sobie właśnie zaatakować. Myślę, że tak po trzy tysiące jednostek tutaj na pewno nam wystarczy. Yy, dlatego co, wypowiedz wojnę, wezwiemy oczywiście też sojusz, albo nie, ja to załatwię samemu. Myślę, że możemy to samemu załatwić, yy, ale sześć tur i tak czekamy, dobra. Właśnie, tym razem to przewidziałem. Yy, Hiszpania znowu robi desant, tym razem moje wojska tutaj stoją, dlatego atak wspaniale właśnie odpieramy. Dobra, ale na desant na Szczecin się już nie przygotowałem, tak samo jak na te prowincje obok. No i znowu nie mamy pieniędzy, czyli wracamy do tego, co było. Wszystko na najmniejsze. Yy, dajemy. Tu mam problemy. Pieniędzy mam minus trzy tysiące, a ja wypowiedziałem jeszcze wojnę Czechom. Nie przemyślałem tego. Kryzys, lekki kryzys, co prawda. Mm.
Punkty ruchu mamy. To sobie zajmą już chłopaki. Ale no dobra, no my zajmiemy to w taki. To raczej z, Czech, z Czechami zobaczymy, czy oni wystawią więcej jednostek, czy... Okej, no widzę, że mają cztery tysiące, to i tak już jest dużo, ale bardzo dużo też tracą. I tutaj tak samo dużo stracili. Dobrze, dobrze. Myślę, że sobie rozstawimy te jednostki na morzu yy, tak dosyć równy sposób, że jak będą teraz się desantować, to żeby te desanty móc od razu odpierać. Yy, I Włosi chcą pokoju, ponieważ już upadli. Okej, nie ma sprawy. Wydaje mi się, że moje prawie dziesięć tysięcy jednostek śmiało sobie powinno poradzić z tymi y, tutaj jednostkami, które są w Liberec, Libercu, nie wiem jak to odmienić w sumie. Yy, no nie poradziły sobie, ale za to mamy na pewno dużo mniejsze straty, więc teraz już sobie poradzą. Śmiało zajmujemy im stolicę, wchodzimy do Pragi. Oczywiście, że tak, wszystkie tereny zajmujemy natychmiastowo, więc już z Czechami się właśnie w tym momencie uporaliśmy, a w konferencji zabieramy ich wszystkie tereny. Naprawdę? Znowu nam ktoś wojnę wypowiada w Finlandią. Co ja ci uczę? Ona jest piętnasta? O, ale to Finlandia jest ogromna. Ja nie wiem, czy to nie będzie lekki kłopot teraz. Patrz, trzy tysiące jednostek już płynie. Pytanie gdzie? Tutaj. Czy ja tu mogę dorek-, nie mam, nawet nie mo-, nawet nie mogę dorekrutować. Nie mam pieniędzy po prostu. Ale nie wylądowali, nie udało im się. Ale tu już im się udało. Yy, wezwij sojusznika. Tego i tego, potwierdź. Finlandia wylądowała, ale nie chciała się rozproszyć, dlatego my sobie zajmujemy tę prowincję. Yy, ona ma dostęp wojskowy jeszcze od Rosji. Jeszcze od Rosji wzięła sobie dostęp wojskowy. Oni spiskują jeszcze yy, przeciwko nam, co mi się bardzo też nie podoba. No. Finowie cały czas atakują. Sobie te tereny trochę poprawiliśmy i ja widzę dziesięć tysięcy jednostek, która ląduje w Gdyni. Ten mod nauczył mnie tego, że jeśli chcesz wygrywać bitwy, to musisz atakować. Bo kiedy atakujesz, to tracisz mniej wojska. My tracimy tutaj bo, no zaledwie sześćset ileś, tak? A oni tracą aż tysiąc pięćset. To jest naprawdę bardzo dużo. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że może my walczymy też na swoich terenach, tak? Może to ma jakiś współczynnik jednak. Bardzo się rozchodzą ogólnie. Ale spróbujemy kontraofensywę jakąś zrobić. I no miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Powoli udaje nam się tych Finów wypchać z naszych terenów. Myślę, że to już będzie tutaj taka ostatnia ofensywa. Właśnie, udało się i się nie udało, ale oni mają potężne straty, więc jeszcze raz spróbujemy i teraz już się po prostu musi udać. No nie udało się dalej, no jak to się dzieje?
Przecież jak to jest? Czemu jeszcze was nie pokonaliśmy? Oni próbują wyjść, ale nie wychodzą. Jeszcze jedna ofensywa. Teraz, teraz się udało dopiero. Ofensywa póki co ustała, pieniędzy troszeczkę sobie więcej zarobiliśmy. Natomiast, jak widzimy, zmierza w moją stronę dziewięć i pół tysiąca jednostek. Okej, no niestety, Finlandia przeszła do ofensywy ponownie i spróbujemy się teraz z tym uporać. Możemy... Okej, najpierw niech oni sobie zaatakują. No i właśnie, obroniliśmy się. Jeszcze coś nie. Yy, tylko zrekrutujemy sobie teraz trochę więcej jednostek. Poczekamy turę jedną i spróbujemy zaatakować od trzech stron tutaj Olsztyn, że tak to nazwę. Yy, Okej, no niby przegrywamy, ale jednak wygrywamy. To jest taki paradoks, ponieważ no to jednak oni tracą więcej jednostek w tej bitwie. Dlatego ataki ponowimy. Będziemy tak ponawiać je cały czas. Czy znowu tak się dzieje? Oczywiście, że tak. No zobaczcie, no my tracimy dużo mniej jednostek niż oni. A tutaj w Gdańsku nawet to przejęliśmy. Pomysł był taki, żeby wziąć i wykonać desant na Finlandię, natomiast Finlandia znowu zaatakowała, dlatego trzy tysiące jednostek sobie cofniemy tutaj, a stąd zaraz spróbujemy wykonać desant. Tylko zastanawiałem się, czemu go nie mogę zrobić i jak się domyśliłem, tak, ja tutaj po prostu nie mam portu, dlatego wybudujemy sobie właśnie taki owy port. Okej, jednak Finlandia, jak widać, przechodzi do ofensywy i licznie ona zajmuje nasze tereny, ale my się tak łatwo nie damy, również je zajmujemy, wypływamy nawet na morze w tym momencie już. No niestety, nawet wparowali do naszej stolicy. Polska jest na trzydziestym rankingu, jest bardzo źle, jest bardzo źle, yy, ale nie poddajemy się, nie poddajemy się. No tutaj ja tutaj nie liczę w ogóle takiego czegoś, że tu może być porażka w tej wojnie. Te tereny sobie odbijamy już, yy, tutaj już pod Ukrainę nawet udaje mi się podejść. I teraz tak, patrzymy na morze, mamy takie coś. sześć tysięcy jednostek. Żeby odwrócić trochę ich uwagę, no nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. W stolicy nie uderzymy, bo oni tutaj mają ogólnie zamek wybudowany, yy, i to im się przyda do obrony, dlatego spróbujemy sobie obok ich stolicy wylądować. Ok, te tereny zajmujemy oczywiście bezproblemowo i nie udało się. Nie udało się wylądować. Myślałem, że straciłem całe wojsko, na szczęście nie. Na szczęście nie, straciłem tam tylko kilkaset bodajże. Mm. Tego zrobimy tak. Przeniesiemy je troszeczkę głębiej. To oczywiście odbijamy sobie. Natomiast wojsko właśnie przenosimy głębiej, głębiej. Nawet gdzieś myślę, że Te tereny. I teraz spróbujemy uderzyć gdzieś tutaj. Tutaj właśnie. Finowie, tak jak myślałem, oni w tym miejscu nie będą mieli aż tak dużo jednostek. A dlatego, żeby trochę odwrócić ich uwagę, to teraz my się rozlejemy po ich kraju. Pierwsze prowincje już udało się nam zająć, dlatego bezzwłocznie przechodzimy do dalszej ofensywy, żeby jak najbardziej po prostu osłabić Finlandię. Wtedy może ona aż tak nie będzie skupiona na tym, żeby nas atakować. Mam taką przynajmniej nadzieję. Mhm, mhm. I teraz wy tutaj, no naprawdę, to nam, wydaje mi się, że mega nam pomoże. O mój Boże. Szczerze mówiąc, nie mam. Nie mam jednostek, żeby odeprzeć ten atak. Nie mam. Nie mam pieniędzy, nie mam jednostek, nie mam nic. Nawet nie mogę dostać, bo wszystkie, wszystkie punkty zużyłem. Okej, no co, co nam po tym, że my przejmiemy... Znaczy, no, no dobra, no przejmiemy te tereny, tak. Dużo przejęliśmy, ale, ale, ale... Tu wylądowało dziesięć tysięcy jednostek, a ja nie mam w ogóle wojska, żeby w ogóle się przed nimi obronić. Ale okej, tu już te dwadzieścia pięć tysięcy ląduje. Okej, okej. Okay. Niech ja coś wymyślę. Okej, to co udało mi się wymyśleć, to jest to spróbowanie zaoferowania pokoju Finlandii. Żeby po prostu ze sobą nie walczyć, bo to się źle dla mnie skończy. Tylko zobaczmy, czy ona się na to zgodzi, na nasze żądania. Na szczęście się zgodziła, więc zakończyliśmy tą wojnę. Kurde, bo póki co moje wojny to trochę wyglądają wszystkie tak jak jakiś tchórz, bo atakuje jakieś państwa, które dosłownie są już na upadku, a mnie atakuje Finlandia i ja z nią prawie przegrywam. Ale nie, po prostu naprawdę musimy się umocnić, bo nie mam pieniędzy. My nie mamy nic. Dlatego trzeba sobie tych pieniędzy trochę pozbierać. I naprawdę jakieś takie mniejsze kraje, właśnie jak ta Litwa zaatakować może, chociaż ona ma bardzo dobre relacje z Rosją, Ukrainą i Niemcami. Czyli z moimi wszystkimi sąsiadami, jak w sumie tak patrząc. Ale myślę, że zaryzykujemy, ale uzbieramy sobie trochę pieniędzy i byśmy tą Litwę mogli spróbować zaatakować, no dla, dla trochę lepszego rozwoju ekonomicznego. Okej, Niemcy też znalazły drogę umacniania się, dlatego też przejęły sobie cały przemysł szwajcarski, przez co to oni teraz są y, top dwa. O, jak widzimy, od razu przeszli oni do wojny z Włochami, którzy mają jedną prowincję, ale których zajęła jednak Francja. Niemcy proszą nas o dostęp wojskowy, mają wojnę z Białorusią. Yy, akceptuję to, akceptuję to. Z tego względu, że Białoruś nas bardzo nie lubi, więc yy, niech mają też na złość trochę, yy, że tak to nazwę. Yy, a my zdobywamy punkty technologii, co nam się przyda na pewno na wzrost ekonomiczny, z tego względu, że tutaj te tereny, one naprawdę bardzo oberwały po tym, jak tutaj wojsko fińskie robiło dosyć, dosyć duże zamieszki, że tak to nazwę. I kolejny punkcik, damy go sobie do wpływów z podatków.
Dobra, nie wiem, czy tyle nam wystarczy, ale sto dwadzieścia trzy tysiące pieniędzy oczywiście. Zrekrutujemy sobie dosyć dużo tego wojska. Yy, Okej, jednak nie jest tak dużo, jak myślałem. Ale przenosimy teraz wojsko na teren litewski, czy pod granicę litewską. Wypowiadamy wojnę, znaczy no, musimy jeszcze chwilę sobie poczekać, a dokładnie to dwie, jedną i wojna. I zaatakujemy właśnie w tym momencie Litwę, żeby zdobyć jej przemysł, ale widzę, że chyba bez problemu, chyba bez problemu się obejdzie, bo już myślałem, że tu Litwa zaraz też nam wyskoczy z jakąś dosyć dużą armią, ale zobaczmy, uda, udało się, uda, no nie do końca, tu też nie do końca, ale tu też przejęliśmy to. I teraz tak, trzy tysiące tu, trzy tysiące na, stolice, na stolicę, a kolejne cztery tysiące tutaj pomaga. Zobaczmy, czy to się uda. Yy, tutaj ok. Stolica też nie przejęta. Okej, no nie fajnie, nie fajnie. Tu też nie przejęliśmy. No to ponawiamy ataki. Tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, Okej, nie możemy tego przegrać, bo jak ja widzę, ile mamy pieniędzy na minusie teraz, yy, to jak my stracimy całe wojsko, to my już nic nie zrobimy. Ja naprawdę, wydaje mi się, że naprawdę coś nie tak robię z tą Polską. No właśnie, oni przejmują moje tereny. Yy, ale sobie chyba z tym poradzimy. Niech tu idzie tyle jednostek, tu tyle, tu tyle i tu tyle. Zobaczmy, czy to się uda, proszę. No nie do końca. Ym, dobra, jest, udało się. Na szczęście ta ostatnia jakaś prowincja się sama zajęła. Dlatego mamy kolejne tereny. Mamy przemysł litewski teraz, który się na pewno nam przyda, żeby no, umocnić nasze państwo. Ta Polska troszeczkę większa, już trochę większa się robi. Yy, ogólnie to co? Tamten odcinek, co nagrywałem, miał ponad dwadzieścia minut lekko. Ej, coś jest nie tak. Co jest z moimi pieniędzmi? Czy ktoś mi wytłumaczy, co jest z moimi pieniędzmi? Dlaczego ja mam minus trzy tysiące? Znaczy, nie trzy tysiące, jakieś trzydzieści milionów chyba. O co tu chodzi? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co tutaj się stało. Sami widzieliście, jaki stan konta mieliśmy. Teraz mamy czterysta tysięcy. Kliknąłem w tą opcję Devolution, bodajże dewolucja, z tego co przetłumaczyłem, to to znaczy. No ja w poprzednim odcinku powiedziałem, że nie wiem, co to znaczy i nie mam pojęcia, co tutaj się właśnie stało. Jeśli ktoś by potrafił to wytłumaczyć, to po prostu napiszcie w komentarzu, no bo ja, ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co tu się stało. Ja sobie miałem kończyć odcinek, a, a takie jaja. No właśnie, no póki co jest to wszystko. Trochę tą Polskę rozbudowaliśmy. A z mojej strony póki co byłoby to tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się również spodobał, spodoba, tak samo jak poprzedni. A z mojej strony byłoby to póki co na tyle, więc ja dziękuję za oglądanie i żegnam. Do zobaczenia.